A co tutaj robisz? Przecież wyraźnie w tytule jest napisane, żebyś jutro to obejrzał. Widzisz, że dziadek dopiero idzie nagrywać. Możesz już iść. No idź. Nic więcej tutaj się nie wydarzy. Jeszcze tutaj jesteś? To jak zostawisz łapkę, to ci coś śmiesznego puszczę na koniec. Dobra? Okej? Zostawiłeś? To pa.